Witajcie! Zrobimy sobie dzisiaj ostatnią lekcję poświęconą na czasownik have. Tym razem rozpiszemy sobie przeczenia. Mówiliśmy wcześniej, że ten czasownik przypisujemy do czasu present simple ze względu na stan posiadania. Przeczenia będziemy więc robić przez don't lub doesn't. I don't have. Ja nie mam. You don't have. Ty nie masz. He doesn't have. On nie ma. She doesn't have. Ona nie ma. It doesn't have. To ono nie ma. We don't have. My nie mamy. You don't have. Wy nie macie. They don't have. Oni nie mają. W przeczeniach w czasie present simple, czyli po don't i doesn't, każdy czasownik wraca do formy podstawowej. Więc w naszej trzeciej osobie, czyli w he, she i it, zamiast has, tak, tak jak to jest w zdaniach twierdzących, mamy have. Zapiszmy sobie przykłady. I don't have a fridge. I don't have a fridge. Ja nie mam lodówki. She doesn't have a beautiful face. She doesn't have a beautiful face. Ona nie ma pięknej twarzy. Jest jeszcze jedna konstrukcja, dzięki której możemy wyrazić, że coś mamy. Konstrukcja have got. Ale tej konstrukcji nauczymy się nieco później. Do zobaczenia na naszych następnych lekcjach.